W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci za ten dzień, za oddech życia, za Twoją nieskończoną miłość, która nas prowadzi przez każdą chwilę naszego istnienia. Dziękujemy Ci za dar Twojej Najświętszej Matki, Maryi, którą nam dałeś jako matkę, jako pocieszycielkę, jako tę, która rozumie każdy nasz ból i każdą naszą łzę. Boże, Ty znasz nasze serca. Znasz każdy ból, który nosimy w głębi duszy. Znasz każdą ranę, która czasem wydaje się nie do uleczenia. Znasz nasze zmęczenie, nasze rozczarowania, nasze lęki i niepewności. A mimo to, w swoim nieskończonym miłosierdziu, posłałeś nam Maryję, abyśmy nie byli sami w naszym cierpieniu. Jak pięknie przypomina nam Ewangelia według świętego Jana, gdy Jezus z krzyża powiedział do swojej matki: Niewiasto, oto syn twój, a następnie do ucznia: oto matka twoja. W tym momencie Maryja stała się matką nas wszystkich. Stała się matką każdego cierpiącego serca, każdej zranionej duszy, każdego człowieka, który szuka pociechy i ukojenia. Maryja, Matko Boża, Ty, która stałaś pod krzyżem i patrzyłaś na cierpienie własnego Syna, Ty rozumiesz nasz ból lepiej niż ktokolwiek inny. Twoje serce zostało przebite mieczem boleści, jak przepowiedział święty Symeon. Ty doświadczyłaś największego cierpienia, jakiego może doświadczyć matka, patrzyłaś na śmierć własnego dziecka. A mimo to Twoja wiara nie zachwiała się. Twoja nadzieja nie zgasła. Twoja miłość pozostała niezachwiana. Panie, prosimy Cię dziś, abyś pozwolił nam doświadczyć tego samego pokoju, który napełniał serce Maryi nawet w najtrudniejszych chwilach. Prosimy, aby jej obecność była dla nas źródłem siły, gdy czujemy się słabi. Aby jej miłość była dla nas balsamem, gdy nasze rany są świeże i bolesne. Aby jej wiara była dla nas światłem, gdy idziemy przez ciemność. Przypominamy sobie słowa z księgi Izajasza: nie bój się, bo ja jestem z tobą, nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umacniam cię i pomogę ci. Te słowa, Panie, są dla nas obietnicą. Obietnicą, że nigdy nie jesteśmy sami w naszym bólu. Że Ty, przez swoją matkę, przychodzisz do nas, aby nas pocieszyć, aby nas podnieść, aby nam przypomnieć, że nawet w największym cierpieniu jest nadzieja. Maryja przychodzi do nas, jak matka przychodzi do płaczącego dziecka. Nie z naganą, nie z wyrzutami, ale z czułością i zrozumieniem. Ona nie próbuje nam wyjaśnić, dlaczego cierpimy. Ona po prostu jest z nami w tym cierpieniu.
Tak jak była z Tobą, Jezu, na Golgocie. Tak jak była z apostołami w wieczerniku po Twojej śmierci, modląc się z nimi, umacniając ich, przygotowując ich na przyjęcie Ducha Świętego. Panie, czasem nasz ból jest tak wielki, że nie potrafimy nawet znaleźć słów do modlitwy. Czasem nasze serce jest tak ciężkie, że nie możemy spojrzeć w górę. W takich momentach Maryja modli się za nas. Jej wstawiennictwo przed Twoim tronem jest potężne, bo jest to wstawiennictwo matki za swoimi dziećmi. Prośmy dziś o łaskę, abyśmy potrafili otworzyć nasze serca na pocieszenie, które Maryja nam przynosi. Czasem jesteśmy tak zaabsorbowani naszym bólem, że nie dostrzegamy jej obecności. Czasem nasze rany są tak świeże, że odrzucamy każdą pomoc. Ale Maryja jest cierpliwa. Ona czeka. Czeka, aż będziemy gotowi przyjąć jej macierzyńską miłość. Jak przypomina nam święty Paweł w drugim liście do Koryntian, niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który nas pociesza w każdym ucisku naszym, abyśmy i my mogli pocieszać tych, którzy są w jakimkolwiek ucisku, tą pociechą, jaką sami otrzymujemy od Boga. Maryja jest narzędziem tej Bożej pociechy. Przez nią Bóg dotyka naszych serc i przynosi ukojenie. Boże, prosimy Cię za wszystkich, którzy dziś cierpią. Za tych, którzy płaczą w samotności. Za tych, którzy noszą w sercu niewy ból. Za tych, którzy stracili nadzieję. Prosimy, aby Maryja przyszła do każdego z nich. Aby jej obecność była dla nich znakiem, że nie są sami. Że są kochani. Że są ważni. Matko Najświętsza, przychodź do nas w naszych łzach. Przychodź do nas w naszej samotności. Przychodź do nas w naszym rozpaczy. Przychodź i przypomnij nam, że Twój Syn zwyciężył śmierć i cierpienie. Że przez Jego zmartwychwstanie każdy nasz ból może zostać przemieniony. Że każda nasza łza ma znaczenie w oczach Boga. Ty, która zostałaś nazwana Gwiazdą Morza, prowadź nas przez sztormy naszego życia. Ty, która jesteś Matką nieustającej pomocy, nie opuszczaj nas w naszych potrzebach. Ty, która jesteś pocieszycielką strapionych, otul nas swoim płaszczem i pozwól nam poczuć ciepło Twojej macierzyńskiej miłości. Panie Jezu, Ty powiedziałeś, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Dziś przychodzą do Ciebie te wszystkie serca, które są obciążone bólem. Przychodzą z wiarą, że Ty możesz ich pokrzepić. Że Ty możesz przynieść im pokój. I przychodzą przez ręce Twojej matki, wiedząc, że ona poprowadzi ich prosto do Twojego serca. Prosimy Cię, Panie, abyś uleczył nasze zranione serca. Abyś dotknął naszych ran swoją uzdrawiającą łaską.
Abyś przemienił nasz ból w siłę, nasze cierpienie w współczucie dla innych, nasze łzy w źródło pokory i mądrości. Pozwól nam zrozumieć, że nic z tego, co przeżywamy, nie jest zmarnowane w Twoich oczach. Że każde doświadczenie, nawet najbardziej bolesne, może nas przybliżyć do Ciebie, jeśli tylko Tobie je zawierzymy. Maryja przychodzi, aby nam przypomnieć, że Bóg nie zostawia swoich dzieci samych. Że w każdym momencie naszego życia, w każdej sytuacji, Jego miłość nas otacza. Czasem nie rozumiemy, dlaczego musimy cierpieć. Czasem wydaje się nam, że Bóg jest daleko. Ale prawda jest taka, że On jest najbliżej właśnie wtedy, gdy nam nad niej. I posyła swoją matkę, aby była Jego widzialnym znakiem miłości i bliskości. Niech nasza wiara będzie jak wiara Maryi, która przy zwiastowaniu powiedziała: oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Kropka. Nawet gdy nie rozumiemy, nawet gdy boli, możemy powiedzieć: niech się stanie Twoja wola. To nie jest rezygnacja. To jest akt głębokiej wiary i zaufania, że Bóg wie lepiej. Że Jego plan jest doskonały, nawet jeśli nam się teraz tak nie wydaje. Panie, pomóż nam przyjąć nasze cierpienie z taką samą godnością, z jaką Maryja przyjęła swoje. Pomóż nam nie gorzknąć, nie zamknąć się w sobie, nie stracić zdolności do kochania. Pomóż nam pozostać otwartymi na Twoją łaskę, na Twoje pocieszenie, na Twoją obecność. Dziękujemy Ci za Maryję. Dziękujemy, że dałeś nam matkę, która rozumie, która kocha, która nigdy nie przestaje się za nas modlić. Dziękujemy za każdy moment, w którym czujemy jej obecność, za każdą łaskę, którą otrzymujemy przez jej wstawiennictwo, za każde pocieszenie, które przychodzi przez jej macierzyńskie serce. Niech ten dzień będzie dla nas przypomnieniem, że nie jesteśmy sami. Że Maryja czuwa nad nami, jak matka czuwa nad swoimi dziećmi. Że możemy do niej przyjść z każdym bólem, z każdą troską, z każdą potrzebą i ona nas wysłucha. Ona zaniesie nasze prośby do Twojego tronu, Panie, i będzie się wstawiać za nami bez ustanku. Prosimy Cię, Boże, o dar pokoju dla wszystkich cierpiących serc. O dar nadziei dla wszystkich zrozpaczonych. O dar siły dla wszystkich zmęczonych życiem. I prosimy o dar wiary, abyśmy potrafili zobaczyć Twoją obecność nawet w największej ciemności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. List do Filipian, godzina 4:13.